Rozdział 11. Alternatywne rozwiązanie. To jest Dead Space. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Lakridos. I coś tam do Was pogada ja, czyli Robert.
Mr. Clark, I'm approaching the shuttle hangar. You must find your way to the cargo bay. The marker, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker up to the hangar. Please, you must help me with this. It's the only way.
Witam serdecznie w ogóle po długiej przerwie. To już takie drugie powitanie. Tak, nie wiem co tam się, na czym tam zakończyło się. Dobra, pomału, muszę sobie ogarnąć to wszystko, przypomnieć. Znaczy wiem, na czym się zakończyło, tylko tutaj jeśli chodzi o stan ekwipunku i tak dalej, takie rzeczy, to wszystko jest tutaj do ogarnięcia. Czy my już, znaczy czy my, energia plazmowa, stelaże linowe, piła i pistolet. I teraz tego karabin, kombinezon, to już mamy, tak? Ten piąty kombinezon. No to wygląda, ok. Czyli co? To chyba będzie wszystko. Nie wiem, czy on jest dopompowany już, ta jedna i druga broń jest zrobiona na maksa. O, dzień dobry. Chyba muszę się troszkę przełączyć już na tryb, że gram i że tutaj czasem coś wyskakuje na twarz. Tak, chętnie przytulę kredyty. Czy tu coś jeszcze? Chyba nie. O Jezu, jaki mam... Dobra, jedna rąsia, druga rąsia.
Nie wiem, czemu mi się tak zacina nadgarstek. Dosłownie, dosłownie zacina mi się nadgarstek. To jest pewnie związane z tym, że występuje jakiś taki, nazwijmy to stres. Tu jeszcze mogę, co ja mam? Pojemność mogę sobie zwiększyć. No pewnie, że to zrobię. Dlaczego miałem to nie zrobione? Tu już jest full. Tu już jest full. Tu już jest full. I tu też. No to cudownie. No to jest komplet. 9. Tam jest czysto. No tak się zastanawiam jeszcze. No tak, kredyty już będą mi do niczego niepotrzebne. Kombinezony już jest chyba wszystko full. Tak naprawdę to potrzebuję tylko i wyłącznie amunicji. No i tutaj... Nie, jeszcze nie. Teraz? Okej, to poczekamy. Oto i on. W pełnej okazałości.
Delivering cargo shipment 782. Kinesis module required for further cargo transport.
Może pomalutku, spokojnie. Coś tam jeszcze do mnie, tam jeszcze idzie do mnie. Okej.
No dobra, poszło całkiem zacnie. Lubię takie właśnie akcje, że przeciwnik jest daleko, a ja bezpiecznie mogę sobie próbować w niego wycelować, bo nie powiem, że wycelować. Tak, amunicja bardzo jest mi potrzebna, ponieważ zużywam jej 10 razy. Okej. Będzie więcej tego. Czy będzie jeszcze jedna macka? Okej. Tęskniłem za tobą, gro. Tęskniłem przez cały weekend. A weekend upłynął zacnie. Rodzinnie. Z moją ukochaną familią. To aż tak jest tutaj? No chodź. Amo, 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 amo.
Zestaw medyczny. Ale się tam ktoś tłucze.
Delivering cargo shipment 782 to the hangar bay.
The cargo lift has arrived. The marker is in the hangar bay. Now you can load it into the shuttle. Hurry!
Dobra, mamy to. Póki co ta broń jest po prostu bezbłędna. Tak, windą do góry, bo marker pojechał do góry. Jaki tu bałagan w ogóle? Kto to układał? Co tu się dzieje? Szafki pootwierane, dobra, czyli chyba jest ok. Oczywiście zaczynam nagrywać, dopada mnie w trakcie katar, ale nie mogę sobie pozwolić teraz na to, żeby robić jakąkolwiek przerwę. Gdzie ja idę? Do drzwi. Aha, do windy.
I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle.
Czy ja tutaj już był?
I'm heading up to the flight deck now. Oh God. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
Nie, nie będę ci życzył laka. Chyba że na lędźwia. Okej. O. Wszedłem i przegapiłem. Ach, byłem zbyt skupiony nad wszystkim innym. Szybciutko tylko zobaczę sobie, jak to wygląda sytuacja. Sytuacja wygląda nad wyraz dobrze. Nie można było schodami, tylko jedno piętro. Bez przesady.
O, kurtka na wacie. Duża plansza się wczytuje. No dobra, mam iść tam. No ja oczywiście sobie jeszcze zerknę tutaj, bo co? Bo tu jest... Bo tu mogę. Tutaj nic kompletnie. Energia to nie. Nic więcej. Zmarnowany czas. No. Czy to nie jest to miejsce, gdzie... To jest to miejsce, gdzie tu zaczynaliśmy, nie?
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty.
Quarantine lifted.
To jest za dużo jak dla mnie i na początek. Gdyby uskuteczniał tą grę na poziomie niemożliwy, to niemożliwie otrzymałbym tęgie baty.
Excellent. I'm going to dock the shuttle. Got to be careful now. Careful.
Co tutaj mi tak plumka?
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
Jak to jest, że taki szalony, nie wiem, to jakiś naukowiec, tak? On sobie tutaj poradził, przeżył, nikt go nie próbował zaatakować. Gość teoretycznie, który no nie jest jakiś taki wyszkolony w walce z jakimiś takimi osobnikami, gdzie to w ogóle nikt nie jest wyszkolony, bo to jest jakaś nowa forma w ogóle. Co on tu zrobi dalej? I on sobie spokojnie, tu jeszcze jakiś w ogóle ma statek, ma możliwość w ogóle opuszczenia tego chorego miejsca. Nie wiem, nie wiem. To wszystko takie... Okej.
Entering zero gravity.
Okej, jest full. Czyli co? Ja muszę iść gdzieś... No, na dół. A jakbym się tak puścił tutaj. Yeah. Dobra. Tutaj, prawda? Dokładnie tak. Na maksa, na maksa, na maksa, na maksa. Ała, ała, ała. No nie za dużo was tutaj? No bez jaj. No. Okej. Co my tu mamy? Nie, tego nie chcę. Chyba czas się troszkę uleczyć. Okej.
Co, dam radę to przestawić? Nie mogę? Nie no, tak to będę to robił wiecznie. Będę to robił wiecznie. Nic mnie tutaj nie próbuje. Dobra. Słyszę was, ale was nie widzę. Gdzie te dziady? Ach, tutaj. Okej. No to raz, dwa. Pyk. Okej, ale gdzie tutaj jest ten luk? Aha, tutaj chyba, tak? Chyba tutaj. Dobra, dawaj. Jeszcze muszę to obrócić?
Okay, it's in position. Still having trouble with these damn loading controls. Isaac, restore gravity to the room. I should be able to load the marker then.
Okej. Przywracamy grawitację.
Exiting zero gravity. Loading cargo shipment 782.
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind. We can end this nightmare at last.
No i oczywiście to byłoby zbyt proste, żeby to było prawdziwe, prawda?
Over here! Hurry! There's no time to waste. We must do it!
Któż pociągnął za spust? Otóż jest pytanie.
Amelia, where are you going?
Kto okazał się tym okrutnym, wyrafinowanym, bezdusznym oszustem? No oczywiście.
Sorry, Isaac. I couldn't let him go through with it. I suppose I should thank you for finding the marker. We even managed without help from the USM Valor. Thank you for helping me find him, by the way. My department's been looking for this place for a long time. See, what Kyne didn't know was, it was the government's mess to begin with. This whole planet is one big experiment. The marker? This <laughs> divine relic? Made by man. They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth. They dug it up, studied it, and they made it their own. Then they brought it to Aegis 7 and activated it. And you've seen the result. The stuff of nightmares. They sealed the system, and no one would have been the wiser. But then the CEC blunders in and starts tearing the planet apart. The experiment was still alive. Kyne was right about the hive mind. The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it? I have the marker, and this entire system can go to hell. For what it's worth, you did a great job, Isaac. See you around. Or maybe not.
Isaac, Nicole, I need you to help me. Help us. Now. I'm in the flight control room. Please, Isaac, hurry. Please. I love you.
No, gdyby nie to ostatnie słowo, to chyba bym się tak nie spieszył. Gdzie jest ten? A, tutaj, okej.
O, wow. Dobrze, to jest dobry moment na to, żeby zastosować. Tu są bombki. Ach nie. Nie to chciałem, nie to chciałem. Szybko. Upuść. Biegniemy do naszej ukochanej Nicole.
Isaac? Is that really you?
Jestem zajęty. Dobra.
I never thought we'd be together again. God, I'm so sorry. I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you. You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here.
Coś tam się przycięło troszkę. No trudno. Życie. Świat nie jest idealny. Gameplaye też nie powinny być idealne, bo idealne to jakieś nieporozumienie. Co mam zrobić? Mam tu podejść? Coś tu zrobić? Tak. Wezwanie wahadłowca do powrotu. Cudownie.
Isaac, what the hell are you doing? You're making a big mistake. This is not over.
Jeszcze się wygraża. Niedobra kobieta.
Escape pod away, crew shuttle USG 09. Repeat. Shuttle has ejected escape pod.
It doesn't matter. She can't escape her fate. None of us can.
Okej.
Here it comes. I'll reprogram the shuttle so we can fly down to the colony. God, we're so close, Isaac.
Żeby cię nekromorfy pochłonęły.
Now go! Get on the shuttle. I'll meet you there.
Już? Mam coś? Mam? Cel osiągnięty. Już mogę iść? Buzi, buzi? Uścisk? Tak, mogę iść. Taka miłość, a... No.
Ale bug jest. Nie było tego. Stoję przy drzwiach bardzo blisko, taki wręcz przyklejony. Wciskam otwieranie. Jeśli się nie cofnę, to ta animacja tego otwierania może trwać bez końca. Niesłychane. O, właśnie o to chodzi. Dziwadło, dziwadło. Możesz ty. Serio? Mój taki nie najulubieńszy przeciwnik. Troszkę mnie nawet przeraża. Troszkę sobie robię podśmiechujki oczywiście, ale spokojnie, spokojnie. No i co? Jej tu już nie będzie, prawda? Isaac, ale ty masz wprawną rękę z tym przeładowaniem. I co teraz? I co teraz? Co? Wsiadamy tu i co? Kto będzie obok na fotelu? O.
You're doing the right thing, Isaac.
Teraz się pocałują.
We're together now. The way it always should have been. I knew you'd come back for me. Nothing can stop us now.
Tada, rozdział 11. Alternatywne rozwiązania. Ukończono. No to co? Dzięki wielkie za wspólny odcinek. Widzimy się w następnym rozdziale. Trzymajcie się, hej.